Halo, halo, witam wszystkich, a w dzisiejszym odcinku omówimy sobie epickiego dowódcę Osmana pierwszego. Ja jestem Snow i zapraszam do oglądania codziennego kontentu na temat gry Rise of Kingdoms. Jeśli tego jeszcze nie robicie, a oglądacie ten program, to bardzo zachęcam do subskrybowania. E, Także jeżeli macie jakieś ciekawe pomysły, to do komentowania, to jest naprawdę bardzo cenne i wszystkie te rzeczy wspomagają kanał i sprawiają, że jest on coraz lepszy. Okej, dobrze. Przejdźmy w takim razie do dowódcy, którego dzisiaj będziemy omawiać i od razu powiem niestety, że nie jest to, że tak powiem, mój ulubiony dowódca epicki, ale dlaczego tak jest, to zaraz sobie powiemy. Przejdźmy na początku do jego umiejętności, które tutaj będą najważniejsze. No to popatrzmy. Przede wszystkim bardzo dobre uderzenie na początku, tak, o wysokości tysiąc sto. Natomiast tutaj musimy pamiętać, że to jest po ekspertyzie. Na początku będzie to wysokość osiemset pięćdziesiąt, no ale bez ekspertyzy jest to naprawdę dobry rezultat. No tylko że właśnie minus jest taki, że jest to tylko i wyłącznie to. Jeżeli sobie go porównamy do innych dowódców, jak na przykład do Hermana, to Herman będzie miał uderzenie tysiąc sto pięćdziesiąt, a do tego jeszcze będzie robił to silence na dwie sekundy. Ech, także to jest, to jest naprawdę nieźle i tutaj jeszcze mm, redukuje furię o sto. Tak? Także tu są dwie rzeczy i ta eks-, te uderzenie Hermana jest naprawdę o wiele lepsze od, od Osmana. Kolejna sprawa, na przykład jak popatrzymy na Bejbarsa, to on tutaj ma też uderzenie o wysokości tysiąc, natomiast ma tutaj jeszcze zmniejszenie prędkości marszu dużo na dwie sekundy oraz uderza pięć celów. Więc jeżeli sobie to wszystko przemyślimy, to wtedy ten Osman i ta jego pierwsza umiejętność nagle, że tak powiem, niknie w oczach i sprawia, że wydaje mi się po prostu średnia. Druga umiejętność dotyczy tylko i wyłącznie atakowania miast. No i mogę sobie wyobrazić, że ktoś Osmana, że tak powiem, używa, żeby na początku gry jakieś tam małe miasta atakować. Natomiast wydaje mi się, że nawet wtedy nie warto. Tutaj jest kwestia tego, że jeżeli atakujemy dłużej niż trzydzieści sekund, to będziemy mieli zwiększony atak. No jeżeli atakujemy takie małe miasto, to często będziemy je atakować bardzo krótko. No ale tutaj już może Nie chcę, że tak powiem, w to wchodzić dalej. Ja bym generalnie takiego dowódcę nawet na początek gry tylko i wyłącznie do atakowania miast innych, innych zarządców po prostu nie robił, bo moim zdaniem nie warto w najprostszy sposób. Ok. Mamy tutaj jeszcze jedną umiejętność, która znowu będzie e, związana z większymi obrażeniami, czyli po użyciu aktywnej umiejętności mamy jeszcze drugą, która też będzie zadawała obrażenie o wysokości czterysta, tak? Czyli mamy tysiąc sto i czterysta to jest tysiąc pięćset, natomiast nadal są to tylko i wyłącznie obrażenia, tak? Widzimy, że tutaj nie ma nic innego i to jest to, co moim zdaniem czego bardzo Osmanowi brakuje. Ok, następna umiejętność, czwarta, będzie sprawiała, że Osman może zabrać ze sobą więcej jednostek. No i to jest generalnie w porządku, natomiast pamiętajmy o tym, że jeżeli mamy więcej jednostek, to tak, będziemy zadawać większe obrażenia, ale też tak, będziemy mieli większy rachunek w szpitalu, jeżeli ktoś nas tutaj złapie. No i ekspertyza jest związana z tym, o czym już mówiłem, tak, czyli są to po prostu większe obrażenia. Czyli co my tutaj tak naprawdę u Osmana mamy? Mamy duże obrażenia i mamy tę zwiększoną, zwiększoną ilość jednostek w marszu. No i niestety, ale poza tym nie mamy absolutnie nic. Nie mamy tutaj tak naprawdę, bo to tylko są związane z, z miastami, nie mamy tutaj żadnych statystyk, które, które by coś tam poprawiały w tym marszu i wydaje mi się, że Osmana naprawdę nie polecałbym. Może w sytuacji, kiedy mielibyśmy na przykład walczyć, nie wiem, pięcioma marszami i wszystkie byłyby epickie, to wtedy znalazłoby się miejsce też dla Osmana. Natomiast wydaje mi się, że bardzo niewielu graczy, którzy wystawiają pięć marszy, będzie wystawiało pięć marszy właśnie epickich dowódców. Tutaj naprawdę, jeżeli mówiłem wcześniej, że, że za bardzo nie polecam Scipio, to jeszcze Scipio wydaje mi się, że, że ma jakiś większy sens. Natomiast tutaj Osman ciężko mi sobie wyobrazić. Na pewno jego jakimś tam plusem jest to, że on, że tak powiem, nie wybiera jednostek, tak? Czyli że możemy go użyć zarówno z łucznikami, z piechotą, jak i z kawalerią i wszystkie jego umiejętności będą działały dokładnie tak samo. Natomiast, no tak jak mówię, on tutaj za bardzo nam żadnych statystyk nie podnosi. Jedyne co, to ma te swoje duże uderzenie, no i wtedy ewentualnie, jeżeli chcemy na przykład, nie wiem, wygrywać takie pojedynki jeden na jednego, to moglibyśmy sobie go użyć z Hermanem, tak? I wtedy będziemy mieli naprawdę potężne uderzenie w takim pojedynku jeden na jednego, jak to często robimy w królestwach. Natomiast jeżeli już tego Osmana mamy, to też nie trzeba rozpaczać, tak? To uderzenie jest naprawdę dosyć potężne. No i oczywiście można go używać, tak? Z wszystkimi dowódcami, którzy mają wysokie uderzenie od umiejętności, czyli czy to będzie Baibars, czy to będzie Boudica, czy to będzie Sansu, czy naprawdę mnóstwo innych moglibyśmy tutaj wybrać, którzy też gdzieś tam się nadadzą, tak? Natomiast co jest ciekawe, moim zdaniem nawet właśnie ta Boudica, która jest bardziej związana z zabijaniem barbarzyńców, jeszcze nam się przyda w wielu innych sytuacjach, jest lepsza właśnie od Osmana, tak? Bo ona też ma to uderzenie całkiem niezłe. Widzimy, że tutaj też jest tysiąc, natomiast tutaj też mamy jeszcze inne statystyki. Także jeśli jeszcze nie zaczęliście pracy nad Osmanem, to generalnie jest to dowódca jeden z niewielu epickich, których po prostu nie polecam. Tak, nie polecam go, bo uważam, że nie ma on tutaj nic specjalnego poza tym właśnie swoim dosyć wysokim uderzeniem, a tak to jest dowódcą dosyć średnim. Dodać jeszcze do tego, że ma talenty z leadership, czyli generalnie słabe te od umiejętności są w porządku. Ma też te conquering, tak, natomiast no tak jak mówię, no to nie jest dowódca, którego będziemy używać na atak na flagę czy na fort, tylko i wyłącznie nadawałby się na miasto, ale tak jak mówię, ja nawet gdybym miał miasto atakować, to i tak nie używałbym Osmana, nawet na tym początkowym, na tej początkowej fazie gry, także tutaj naprawdę ciężko mi wyobrazić sobie jakieś odpowiednie dla niego zastosowanie. Ok, jeżeli macie inną opinię na temat tego dowódcy, to dajcie znać w komentarzach. A na dzisiaj to już wszystko. Trzymajcie się i do następnego razu. Cześć.